Chłopie, widziałeś taką jedną snajpę, co typowi walnął, jak on w aucie jechał ten typ?
Tak, przesiadł się na miejsce kierowcy i strzelił w głowę idealnie.
No, chłopie, szaman jest najlepszy, najlepszy, najlepszy gracz.
Ja mam kod Szaman FM w tym. W Fortnite wpisany.
Co? Tak mówisz?
Tak.
A czemu nie masz mojego kodu Elnikolux?
Nie ma kodu Elnikolux.
Jest kod Elnikolux.
To wpiszę, zobaczymy, czy jest.
Dobrze.
Ukośnik, kity. Ja mam do odebrania kolejny kit. Chyba już. Jeszcze 18 minut i 2 sekundy. Od kogoś itemy tu leżały.
Możesz ty. Gadzie ty.
Uuu.
No, wywaliłem tam miecz i kilof i siekierę.
Oni ubił chyba.
Kilofa nie ma, a siekiera jest. Jednak jest kilof. A ja chęt.
Ale Niko, czemu? Czemu mówisz, że nie ma kilofa?
Bo był na dole.
Nie, nie, nie.
Niko, mogę udostępnić twój głos? A czemu nie?
To nie, na razie nie chcę jakby. Bo ja już było na YouTubie dużo, ja bym chyba kolegę nabierał, ale
O.
nie wiem, na razie nie chcę.
Ty, Foxy, Foxy. Foxy. Jeśli nie czekaj. Wracaj do bagna.
Nie podkopuj mnie.
Pierdzielaj.
Nie jestem na tym koncie, nie patrzę na tym koncie.
Myju, myju, nóżki, nóżki.
Na shifcie, na shifcie, na shifcie.
<laughs>
<laughs> Czekaj, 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 czekaj.
Niko!
Czekaj, ratujemy, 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 szybko.
Spadłem na sam dół. O, ja cię.
Czekaj, tepnij się do mnie. Sorry, sorry, sorry.
Nie! Prawie zginąłem.
Sorry, Szymek, ja nie chciałem, ale nie zabijaj mnie, ani sobie nie podkopuj, okej?
H, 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 H.
On serio nie podkopuj mnie.
Dobra, Niko, nie przeklinaj na moich filmikach.
Ale czy ja kiedyś przegnałem, jak z tą gadałem?
Raz.
Jebać szatana, jebać, jebać szatana.
Wiktor, utkaj mordę. Znaczy, zamknij się. Niko, a ty jesteś jakiś inny, że ty mnie zrzucasz.
Foxy,
Przez przypadek to było, ja ci chciałem pomóc wejść, a ty kliknąłeś shifta, bo ci źle powiedziałem.
Napój mi majeczko, meka kunicka.
Nie, nie podkopuj, nie podkopuj, mówię.
<laughs> Nie podkopuję, ja chcę zabić twoje multikonto.
Nie, nie możesz zabijać mojego multikonta.
Ej, odbierz taki VIP z tego multikonta, Niko.
A no, masz rację.
Ja tak robię na multikontach.
O, Szymek, posłuchaj, idź stąd, przeszkadzasz.
Ja tu będę stał.
Czekaj, jak ty bijesz? O no hita.
Typ!
Ja pierdolę. Oj, mocne to było, mocne. Mocne jak srak.
Zabił mnie.
Widzę twój nick.
Nie kop dla sraka.
Dawaj na multi. Co ty robisz? Ty mnie chcesz podkopać. Mara, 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 mara.
Bara, bara, bara.
Boja, boja, boja.
<laughs> Co my zrobiliśmy?
Co ty robisz, człowieku? Ja tam idę, żeby tylko tam nie było tych nastawionych tych. Jestem, jestem.
Ja wchodzę na multi... na... Niko, co to było?
Gówno. Gówno to było.
Ale baby, nie ma poduszki.
Ej, ale to było XD, ja siebie podkopałem, a ty za mną skoczyłeś.
Nie, bo ja spadłem. Razem z tobą.
3, 2, 1.
I się zesikam ze śmiechu jeszcze.
Ja już się zasikałem.
To się nagrywa, jakbyś nie wiedział, Niko.
Ale mnie chyba nie słychać, to nie?
Nie wiem, zobaczymy na filmiku.
I tak sobie żartowałam. Szymek... Oj, oj.
Co?
Jajco.
Ty mnie na RTP spotkał.
Ja ci widzę.
No ale byłem na multikoncie.
O ty.
Nie. Nie, no Szymek. Wylej mi wodę, wylej mi wodę. Wylej mi wodę. Czekaj.
Doleci, doleci zaraz. No Szymek, weź jej nie bierz, bo ja zaraz spadnę.
Ja już jej nie biorę, ja już jej nie tykam. Lognij.
Zginąłem.
Nie, nie było pioruna, nie zginąłeś.
Jak to niby nie było pioruna?
No nie było. To ja idę zobaczyć.
Nie idź po itemy, Szymek. Nie, no żartuję, nie zginąłem.
To po co ja skakałem?
Ja nie wiem, idź to do góry znowu.
Ja skoczyłem specjalnie na sam dół, bo myślałem, że zginąłeś. Niko. Ty jaja robisz.
Jaja.
Jaja jak berety.
To wiesz, jak się zdobywa jaja w Minecrafcie?
Ja jako to Rambo.
Cicho, Wiktor.
Jaja berety, jaja berety. Jajca jak berety. Jajca jak berety.
O rety, jaja jak berety.
Olety, jaja jak berety. To są jajami
<laughs> Co ty robisz, Szymek?
Próbuję wyjść. Nikodem! Czy teraz?
<laughs>
Ui!
Taki wody wylał.
Ja skoczyłem na sam dół, ja idę na homa.
Lipa. Lipa.
Ej, bo teraz... Cicho, Wiktor.
Uuu, lipały.
Wiktor, cicho bądź. Ej, bo teraz robiłem.
Ale.
No ja, ty zostaw mnie, baranie, zostaw mnie.